Bajki z głowy. Luminiaki. Rozdział drugi. Wyprawa na Wzgórze Zorzy.
Gdy noc zapada i ciemno wszędzie, nie martw się, dziecko, Luminiak przybędzie. Strażnicy światła to właśnie my, rozświetlamy gwiazdy, księżyc i sny. Wsłuchaj się w nasze ciekawe przygody, gdy wszystko gra lub brak pogody. Usiądź wygodnie, bajka się zaczyna. Z nami dziś twoja magiczna godzina.
Co by było, gdyby pewnej nocy niebo zrobiło się zbyt ciche, a gwiazdy przestały migotać jak dawniej? Gdyby coś, co zawsze było, nagle zniknęło? W Dolinie Nocnych Świateł zaczyna się coś niezwykłego. Luminiaki czują, że nadszedł czas wyprawy, takiej, jakiej jeszcze nie było. Czy odważą się wyruszyć w stronę tajemnicy? Czy znajdą to, co zostało utracone? Usiądź wygodnie. Weź głęboki oddech, bo właśnie zaczyna się opowieść, w której każde serce ma swoje światło, a niektóre drogi prowadzą prosto do gwiazd.
W Dolinie Nocnych Świateł noc nadchodziła zazwyczaj spokojnie i cicho, jakby kładła się obok na miękkim mchu. Ale tego wieczoru było jakoś inaczej. Zamiast ciepłego, gwiezdnego blasku, który zwykle otulał drzewa, strumyki i śpiące świetliki, niebo wyglądało na nieco wyblakłe, bardziej szare niż granatowe, gwiazdy tliły się, a nie świeciły jak zwykle. Przyroda, która odbierała nocne światło gwiazd i księżyca, nie była zadowolona. Wszystko stało się matowe. Sercem tej doliny było drzewo światła. To z jego wnętrza unosił się niewidzialny, piękny pył, który nocą wędrował aż do nieba. To on zasilał światło gwiazd, wzmacniał blask księżyca i sprawiał, że noc była ciepła, a niebo pełne migoczących światełek. Gdy drzewo straciło siły, cały świat dookoła gasł razem z nim. Feluś jako pierwszy zauważył, że coś się nie zgadza. Księżyc się Nie odbija w strumyku, a gwiazdy ledwo migoczą, powiedział, zerkając na taflę jeziorka nocnego spokoju. I nie słyszę radosnego pomrukiwania chmurek. Trzeba to koniecznie sprawdzić. Może drzewo światła traci moc. Feluś postanowił ogłosić zbiórkę, żeby podzielić się niepokojącymi ustaleniami. Luminiaki zebrały się pod drzewem światła jedno po drugim. Tika przyniosła ze sobą nowy pędzelek z włosia rosy, taki, który potrafił malować światłem, nawet jeśli niebo było całkiem ciemne. Lila miała za uchem zasuszone kwiaty sennicy. Wystarczyło nimi potrzeć kamień, a ten przemówiłby sennym głosem i zdradził ukrytą drogę. A Miro trzymał w łapkach pudełko z ciasteczkami migdałowymi, magicznymi, lekkimi jak piórko, które mogły poprawić humor i dodać sił, a czasem nawet pomóc przecisnąć się przez zbyt wąskie miejsca. Może to tylko zwykłe zmęczenie, mruknął Miro. Każde drzewo czasem potrzebuje odpoczynku. Ale kiedy Nuki wyjął swój miernik blasku i spojrzał na pulsujące wskazówki, od razu było wiadomo, że sprawa jest poważna. Spada! I to szybko, powiedział. Jeśli tak dalej pójdzie, drzewo zgaśnie. Nie wygląda mi to na zwykłe zmęczenie. I co wtedy zrobimy? Zapytała cicho Lila. Zapadła chwila ciszy, którą przerwał Rugo, mówiąc donośnie: wyruszamy! Musimy znaleźć to, co przywróci światło. Może ten, no wiecie, jak on się nazywa, no kryształ zorzy. Tak, kryształ zorzy ma wielką, magiczną światłomoc, powiedział Feluś, sięgając po starą mapę zawiniętą w liść paproci. Legenda mówi, że znajduje się wysoko na wzgórzu zorzy, ale nikt tam dawno nie był. No, oprócz prastarej rady, starszych luminiaków naczelnych. Ale jak wiadomo, to nasi przodkowie, których już nie ma. To teraz my tam pójdziemy, rzuciła Tika, już pakując swój pędzelek i księżycowe farby. Teraz cała odpowiedzialność spoczywa na naszych puchatych łapkach. Gustek spojrzał na wszystkich poważnie i wyjął z kieszeni mały, wielofunkcyjny, magiczny śrubokręt. Będziemy potrzebować wynalazków. Każdy z luminiaków szybko się spakował i wyruszyli na wzgórze zorzy. Szli cicho przez porośniętą mchem dolinę, gdzie śpiące świetliki rozsuwały się leniwie. Mijali drzewa z liśćmi jak srebrne wachlarze, które szeleściły, jakby chciały coś powiedzieć, ale bały się przeszkadzać w misji luminiaków. Za pierwszym zakrętem czekał ich most, zrobiony z nici nocnych chmur. Nie każdy wie, ale pająki w krainie luminiaków potrafią tkać bardzo mocne nici ze specjalnych chmur, których normalny człowiek nie zauważy. Nuki zbadał stabilność mostu, a Rugo przechodził pierwszy. Kiedy most wytrzyma mnie, wiadomo, że wytrzyma wszystkich. <laughs> Zażartował sam z siebie. Kiedy przedostali się przez most, weszli do bardzo gęstego lasu, gdzie drzewa rosły tak blisko siebie, że trzeba było iść bokiem. Miro utknął między dwoma pniami i musiał zjeść jedno ze swoich magicznych ciasteczek z mąki migdałowej. To były wyjątkowe ciasteczka, zdrowe, lekkie i pełne świetlistego pyłu. Nie tylko nie powodowały tycia, ale też potrafiły sprawić, że brzuch stawał się bardziej sprężysty i zwinny. Po kilku chrupnięciach Miro poczuł lekkie łaskotanie w brzuchu i z łatwością przecisnął się między drzewami. No szczęście, było pysznie, <laughs> mruknął. Na skraju lasu, tam gdzie ścieżka kończyła się nagle i niespodziewanie, a mgła stawała się gęsta jak mleko, luminiaki stanęły przed czymś niezwykłym. Była to postać przypominająca roślinę, ale miała twarz z liści i długie drgające brwi z pajączych nici. Nazywał się Strażnik Ścieżek i był jedynym z najstarszych opiekunów dróg w dolinie. Pojawiał się tylko wtedy, gdy naprawdę było to konieczne. Jego zadaniem było przepuszczać tylko tych, którzy potrafili odpowiedzieć mądrze, z serca, a nie w sposób wystudiowany z książek. Strażnik uniósł swoje liściaste dłonie i przemówił głosem, który brzmiał jak szelest suchych liści.
Witajcie, mali podróżnicy. Aby przejść dalej, musicie odpowiedzieć na pytanie, ale nie będzie to pytanie zwyczajne. Ono słyszy wasze myśli. Jesteście gotowi?
Luminiaki spojrzały po sobie z niepokojem, ale skinęły twierdząco głowami. Strażnik zapytał.
Co wędruje nocą, nie zostawia śladu, a jednak jest przewodnikiem dla tych, którzy się boją.
Zapadła cisza. Księżyc? Rzucił Miro niepewnie. Świetlik, spróbowała Tika, ale strażnik tylko pokręcił przecząco głową. Luno spuścił głowę na dół i nagle przypomniał sobie pierwszą noc w dolinie, gdy nikt jeszcze go nie znał, a mimo to Feluś rozmawiał z nim, jakby go znał od dawna. Tika domalowała mu uśmiech księżyca, Miro podzielił się ciasteczkiem, a Rugo ustawił mu do spania poduszkę z milusiego mchu. Teraz podniósł głowę i powiedział: To przyjaźń, bo ona nie zostawia śladu na ziemi, ale świeci w środku. Strażnik zrobił poważną minę pełną akceptacji. Jego liście zadrżały, a oczy zaświeciły złotem.
Dobrze odpowiedziałeś, Luno.
Powiedział z uśmiechem.
Przyjaźń to światło, które emituje serce.
<laughs> Gratulacje. Możecie przejść i iść dalej.
W jednej chwili mgła się rozsunęła, jakby ktoś rozchylił zasłonę. Ścieżka znów była widoczna. Luminiaki odetchnęły z ulgą. Wiedziałem, że dasz radę, powiedział Feluś, klepiąc Luno po ramieniu. I ruszyli dalej. Trochę pewniejsi siebie, z poczuciem, że nie tylko gwiazdy potrafią rozjaśnić drogę. Wędrowali dalej przez mgliste pola, gdzie każdy krok wydawał się prowadzić w inną stronę. Tika malowała świetlisty ślad za sobą, żeby się nie zgubić. Miro znowu narzekał na głód, a Lila rozmawiała z powiewem wiatru, prosząc, by pokazał im właściwą ścieżkę. W końcu dotarli do podnóża wzgórza Zorzy. Było wysokie i dziwnie ciche. Mgła, która je otaczała, miała kolor jasnego fioletu i pomarańczy, jakby ktoś rozlał sok z magicznych owoców. Wygląda jak coś do picia, powiedział Miro. Nie, nie próbuj, zawołał Gustek. To może być gęsty sen. Miro zmarszczył nos. A co to w ogóle jest ten gęsty sen? Gustek zatrzymał się i spojrzał na wszystkich poważnie. Gęsty sen to taka mgła, która wciąga cię w sen, zanim zdążysz powiedzieć, że nie jesteś śpiący, wyjaśniał dalej. Niektóre stworzenia weszły w nią tylko na chwilę, a potem budziły się po 100 latach albo wcale. Tika rozejrzała się dookoła. Mgła naprawdę wyglądała inaczej niż zwykła para wodna. Była kolorowa, połyskująca i miała zapach sennych kwiatów, takich, które śnią się tylko raz w życiu. Czyli jak ktoś ją powącha albo dotknie, to od razu śpi? Zapytała. Nie, nie zawsze, powiedziała Lila spokojnie. Tylko jeśli ma w sobie zbyt wiele zmęczenia albo zmartwień. Gęsty sen karmi się niepokojem, dlatego trzeba być spokojnym. Wtedy mgła się rozstąpi. Luminiaki spojrzały po sobie z lekkim niepokojem, ale Luno uśmiechnął się i powiedział: to chodźmy razem, spokojnie i powoli. Będziemy cicho myśleć o miłych rzeczach. I tak zrobili. Każdy z nich skupił się na czymś, co go uspokajało. Miro myślał o chrupiących ciasteczkach. Tika o malowaniu księżycowych krajobrazów. Rugo o przenoszeniu głazów, które udawały kotki, a Lila słuchała bicia serca doliny. Mgła, widząc aurę spokoju, która otaczała luminiaków, zaczęła się powoli rozsuwać, jakby robiła miejsce. Każdy krok był lekki i ostrożny, ale pewny. Kiedy stanęli już u samego podnóża wzgórza Zorzy, nie było w nich ani krzty niepokoju, tylko ciekawość. Ta dobra, która świeci w oczach jak gwiazda. Wspinaczka na szczyt Też była trudna. Grunt był miękki, a kamienie śliskie jak mokre kostki mydła. Tika poślizgnęła się raz, ale załapała się Ruga za róg. Dzięki, siłaczu, powiedziała z uśmiechem. A, idź już, tylko uważaj, burknął Rugo, choć sam się uśmiechnął. Wreszcie dotarli. Na szczycie było zupełnie cicho. Ani wiatru, ani gwiazd, tylko oni i wielka kamienna misa. W jej środku coś się tliło. Blado i smutno. Wyglądało na to, że mógł być to kryształ zorzy, a przynajmniej to, co z niego zostało. Obok misy przy starym korzeniu porośniętym mchem ktoś siedział. Był to niezwykły stworek, nieco wyższy od luminiaków, o skrzydłach przypominających przybrudzone płatki śniegu, kiedyś zapewne były białe, i oczach, które kiedyś musiały świecić jak dwa księżyce, ale teraz wyglądały jak zgaszone latarenki. Miał na sobie płaszcz utkany z norweskiej zorzy polarnej, który teraz był zmięty i poszarzały, jakby dawno nikt go nie odświeżał. Kim jesteś? Zapytała Lila.
Nazywam się Wiren.
Odparł prawie niesłyszalnym tonem.
Kiedyś byłem strażnikiem kryształu zorzy. Dbałem o niego przez dziesiątki lat, aż coś się zmieniło.
A co się stało? Spytał Feluś, zbliżając się ostrożnie. Wiren spojrzał w dół.
Zniknęła wiara, moja wiara. Myślałem, że kryształ przestał mieć znaczenie dla naszego świata, dla świata ludzi. Przeniknęło mnie przekonanie, że świat już nie potrzebuje światła nadziei, że dzieci już nie patrzą w gwiazdy, tylko w telefony komórkowe, w telewizory, w tablety. Więc przestałem się nim opiekować, a wtedy on zasnął, jakby wyczuł, że nikt już nie wierzy. Nie wierzy w magię, w piękno, nie wierzy w siebie i ludzi, tylko w sztucznie wytworzone rzeczy zakłócające otaczającą rzeczywistość.
Zapadła cisza. Tika przysiadła się obok Wirena. Ale my wierzymy, powiedziała cicho. Wierzymy z całego serca i przyszliśmy, żeby pomóc. Miro położył przy misie ostatnie magiczne ciastko. To ciastko nadziei. Heh, uśmiechnął się. Po nim wszystko staje się jaśniejsze. Wiren spojrzał na nich ze zdziwieniem. Po raz pierwszy od lat jego oczy zapłonęły na moment delikatnym blaskiem.
Może jeszcze nie wszystko stracone.
Wyszeptał.
Podniósł się powoli, sięgnął do swojego płaszcza i wyjął malutką fiolkę z odrobiną zorzy polarnej. Wlał ją do misy. To jednak nie wystarczyło.
On potrzebuje waszego światła, waszej obecności, waszej dobrej energii, waszej wiary, ciepła i miłości.
Powiedział Wiren.
On rozpoznaje tylko to, co płynie prosto z serca.
Luminiaki zbliżyły się i położyły swoje łapki na krawędzi misy. Tika narysowała mały uśmiech farbką światła, Lila położyła zasuszony kwiat sennicy, Miro po prostu się uśmiechnął. Feluś zamknął oczy i pomyślał o wszystkich dzieciach, które tej nocy będą patrzeć w niebo. Luno podszedł ostatni. Usiadł cicho i wtedy z jego oczu wypłynęły dwie łzy. Czyste, ciepłe, pełne wiary. Wpadły do misy, zamieniając się w małe, migoczące gwiazdki. Kryształ drgnął, zadrżał i nagle rozbłysnął. Powoli, jakby budził się z bardzo długiego snu. Zorza, która unosiła się wokół misy, zaczęła tańczyć, wirować, rozświetlać noc kolorami, jakich nikt wcześniej nie widział. To był prawdziwy performance radości. Wiren stał w milczeniu z dłonią przy sercu. Jego skrzydła nabrały bieli, a płaszcz nagle stał się jak nowy, pełen kolorów polarnej zorzy.
Dziękuję.
Powiedział:
Przywróciliście coś, co już dawno zagubiłem. Przywróciliście mi wiarę i sens.
Nie zapomnij, że światło zawsze gdzieś jest. Jeśli zapomnisz albo zwątpisz, kieruj się sercem. Ono zawsze dobrze cię poprowadzi, powiedziała Lila łagodnie. Musimy już wracać i sprawdzić, czy nasze drzewo światła już odżyło. Wiren uśmiechnął się, a jego płaszcz znów zapłonął kolorami zorzy. Podziękował wszystkim luminiakom i uścisnął ich serdecznie, po czym podszedł powoli do misy, usiadł i spojrzał na kryształ. Z uśmiechem pomyślał o dolinie, o drzewie, o świetlikach i o tym, że chociaż jest strażnikiem, który w samotności dogląda kryształu zorzy, to już nie jest sam. Ma nowych przyjaciół, którzy zawsze o nim ciepło pomyślą i to dawało mu moc. Droga powrotna była jak bajka, ale taka, w której serce bije mocniej, bo wie, że wszystko dobrze się skończy. Luminiaki schodziły ze wzgórza zorzy powoli z uczuciem spełnienia i ciepła, które rozlewało się w środku jak gorąca czekolada. Mgły, które wcześniej kryły drogę, teraz znikały jedna po drugiej, ustępując jak kurtyna w teatrze. W miarę jak schodzili w dół, w powietrzu ponownie pojawiły się świetliki. Kiedy drzewo światła zaczęło słabnąć, świetliki odlatywały z doliny. Teraz wracały jedno po drugim, jakby wiedziały, że ich czas znów nadszedł. Najpierw świeciły delikatnie, potem coraz odważniej, aż stworzyły świetlisty tunel, którym szła cała wesoła gromadka. Wyglądają jak małe latarenki z nieba, Powiedziała Tika, łapiąc jednego w dłonie i przytulając do pyszczka. Echo w labiryncie, które wcześniej szeptało, teraz wołało ich imiona. Wesoło, niemal z dumą, jakby samo. Labirynt cieszył się z ich sukcesu. Nawet cienie przy strumieniu, które zwykle nie były zbyt rozmowne, tym razem zatrzymały się i pokiwały im łapkami, mrucząc coś z podziwem. Hej, chyba nawet cień się do mnie uśmiechnął, roześmiał się Miro. Nie zdziwię się, jak jeszcze dziś zatańczy, mruknął Rugo, który także nie mógł przestać się uśmiechać. Każdy krok był jak przypomnienie o tym, jak daleko zaszli i jak wiele razem potrafią. To nie była tylko podróż do kryształu, to była podróż do środka własnych serc i każde z nich wiedziało już, że nawet najmniejszy blask ma znaczenie, jeśli świeci wspólnie z innymi. Kiedy dotarli do doliny, wszystko było jeszcze szare i przygaszone. Ale tylko przez chwilę. Luminiaki spojrzały na siebie porozumiewawczo, jakby wszyscy mieli tę samą myśl. Ustawili się w krąg wokół drzewa światła, łapka w łapkę. Zamknęli oczy i skupili się na ciepłym uczuciu, którego nabrali na wzgórzu Zorzy, na blasku, który rozświetlił kryształ i na sile, która połączyła ich serca, na wierze, miłości i przyjaźni. Z ich łapek zaczęło promieniować delikatne światło, każdy kolor razem tworzyły tęczową aurę. Energia popłynęła do korzeni, do liści, do samego wnętrza drzewa. Drzewo drgnęło, jakby poczuło ich obecność. Liście zadrżały, a potem westchnęło i zaświeciło. W jednej chwili całe drzewo rozświetliło się złotym blaskiem. Z liści posypał się gwiezdny pył, a nocne niebo rozjaśniło się jak nigdy dotąd milionem gwiazd. Najpierw delikatnie, jakby się wahało, potem coraz mocniej i mocniej. Droga mleczna znowu była wyraźna, a księżyc puścił im oczko. Nad całą doliną uniósł się cichy, radosny szelest. Świetliki zatańczyły w powietrzu, a nocne chmurki zaczęły się śmiać. Działa! Wszystko działa, kochani! Wykrzyknął Miro. Chcę to zapisać w księdze wypraw, dodał Gustek. Zapisz też, że Miro zjadł wszystkie ciastka i miał wzdęcia. <laughs> Dodała. Ej, oburzył się Miro. Ale dzięki mnie nikt nie był głodny. Wzdęcia to sympatyczny skutek uboczny.
Hehehe. Śmiech niósł się przez dolinę jeszcze długo. Tego wieczoru dzieci zasnęły szybciej niż zwykle. Światło było miękkie, ciepłe i pewne i każde dziecko, które spojrzało w niebo, mogło mieć pewność, że ktoś nad nim czuwa. Dzieci nawet nie przypuszczały, jaką drogę pokonały luminiaki, żeby one miały piękną i bezpieczną noc i piękny sen, bo w świecie ludzi czas upływa inaczej. A luminiaki siedziały razem przy kubkach z herbatą z nocnych malin, zastanawiając się, czy już wszystko będzie działało jak należy, czy może znowu czeka ich jakaś przygoda. A kiedy herbatka została wypita, a gwiezdny pył znowu sypał się z liści drzewa światła jak cichy śmiech nieba, Luno uniósł głowę i powiedział: Czuję, że coś się zbliża. Co masz na myśli? Zapytała Tika. Kiedy dotknęliśmy kryształu, słyszałem szept. Ktoś wołał o pomoc. Ktoś spoza doliny. Lila spojrzała w kierunku wschodniego horyzontu. A może to nie był szept, tylko świąteczne wołanie. Zbliża się czas wielkiego jajka. Wielkiego co? Parsknął Miro, wypluwając okruszek ciasteczka. To bardzo stara opowieść, powiedziała Lila z uśmiechem. Raz w roku, w noc, równo nocy, w dolinie za górą ciszy pojawia się jajko czasu. Kiedyś miało moc odmładzania wszystkiego, czego dotknie, ale dawno już nikt go nie widział. Może to właśnie nasza kolejna misja, mruknął Feluś, wbijając wzrok w nocne niebo. I choć nic jeszcze nie było pewne, gwiazdy zdawały się mrugać do nich porozumiewawczo, jakby chciały powiedzieć: gotowi, bo przygoda dopiero się zaczyna.
Morał. Prawdziwym światłem, które mamy w sercu, jest miłość. Gdy przestajemy w nie wierzyć, zaczyna gasnąć. Ale kiedy słuchamy jego cichego głosu i dzielimy się miłością, ono rozjaśnia nie tylko naszą drogę, lecz i serca innych. W życiu warto kierować się sercem.
W dolinie światło nocy było już bezpieczne, ale pewne szepty nie dają spokoju. Czy naprawdę wszystko wróciło do normy? A może gdzieś, po drugiej stronie gór ciszy, coś się budzi, coś, co śpi od wieków, coś, co może odmienić czas. Dawno zapomniane wielkie jajko, z mocą odradzania, uzdrawiania i przywracania dziecięcej radości. Czy Luminiaki znajdą je, zanim zgaśnie ostatni ślad jego snu? W kolejnym rozdziale czeka nas nowa przygoda, pełna świątecznej, wielkanocnej magii, śmiechu i nadziei, bo czasem odnowienie zaczyna się od małego pęknięcia skorupki. Bądź z nami, wracaj do naszych pasjonujących bajek i dziel się z innymi wiadomością o tym, że z bajkami z głowy można się przenieść w wyjątkowy świat magii. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, moi kochani.
A teraz już czas pożegnać się z wami, lecz wrócimy tu znów z nowymi przygodami. Do usłyszenia, kochani, żegnamy się na chwilę, bo przed nami przygód jeszcze tyle.